Zła, szkodliwa, błędna merytorycznie i wprowadzająca niepotrzebne zamieszanie. Taka jest według prezydenta Piotra Krzystka nowa uchwała dotycząca polityki mieszkaniowej zaproponowana przez radnych Platformy Obywatelskiej. Prezydent nie zostawia na projekcie suchej nitki.
Propozycja, która została złożona do Biura Rady, zakłada kolejną podwyżkę czynszy w lokalach komunalnych o kolejne 7%. Stąd moje zdumienie. Uważam, że ten projekt uchwały ma na celu wyłącznie robienie zamieszania wokół sprawy, która została już rozstrzygnięta.
Prezydent wytyka projektowi Platformy Obywatelskiej błędy legislacyjne i merytoryczne. Projekt bowiem, nawet jeśli zostanie uchwalony, nie wejdzie w życie w 2012 roku. Oznacza to, że uchwała o 55% podwyżkach pokryje się z uchwałą Platformy. To skomplikowane, a końcowy efekt będzie niekorzystny dla mieszkańców. Podwyżki będą podwójne.
Ten projekt jest tak skonstruowany, że nakłada na zapis, który do tej pory funkcjonuje, bo on jest obowiązujący, kolejny zapis, który pozwala zwiększać te czynsze o 7%. Więc w mojej ocenie to jest zapis kompletnie błędny.
Prezydent Piotr Krzystek uznał, że poniedziałkowa sesja nadzwyczajna jest bezzasadna.
Ja osobiście w sesji poniedziałkowej nie będę brał udziału. Uważam, że nie jest to sprawa ani uchwała, która powinna być przedmiotem obrad Rady Miasta.
Zamiast prezydenta Piotra Krzystka na sesji obecny będzie odpowiedzialny za sprawy komunalne wiceprezydent Mariusz Kądziołka. Afera w sprawie czynszów w mieszkaniach komunalnych wybuchła jesienią, gdy mieszkańcy otrzymali podwyżki. Nie były one jednak 55%, tak jak zapowiedziano, a często nawet 100%. Radni błąd urzędniczy poprawili, Platforma jednak postanowiła złożyć swój wniosek. Obszerna relacja z poniedziałkowej sesji nadzwyczajnej wyemitowana zostanie we wtorkowym wydaniu serwisu informacyjnego Telewizji Pomerania.